Oto najistotniejsze wydarzenia ostatniego tygodnia, które mogą zmienić krajobraz polityczny Europy i Ukrainy. Prezydent Trump zapowiada szybkie zakończenie wojny na Ukrainie, ale plan pokojowy Keitha Kellogga może być zbyt optymistyczny wobec skomplikowanej sytuacji na froncie. Na konferencji w Monachium, która trwała od piątku do niedzieli, temat bezpieczeństwa Europy zdominował dyskusję. Wiceprezydent USA wyraźnie zarzucił Europie brak odpowiedzialności za własne bezpieczeństwo, co jest poważnym oskarżeniem. To wezwanie do samodzielności, a zarazem krytyka za zbytnią zależność od USA. W odpowiedzi na te słowa już w poniedziałek w Paryżu odbędzie się szczyt z udziałem Francji, Niemiec, Polski i innych krajów. To spotkanie ma na celu wypracowanie wspólnej strategii wobec konfliktu na Ukrainie oraz wzmocnienia bezpieczeństwa Europy. Rosja nasiliła ataki na wschodzie Ukrainy, głównie wokół Pokrowska. Przypuszczam, że jest to strategia przed negocjacjami pokojowymi. Ukraina i sojusznicy muszą być gotowi na różne scenariusze. Kluczowe jest jednak, że USA i Rosja spotkają się w Arabii Saudyjskiej bez Ukrainy, co budzi obawy o wykluczenie Europy z procesu pokojowego, wpływając na jej bezpieczeństwo. Miniony tydzień pełen napięć i ważnych ruchów dyplomatycznych, gdzie Trump, Rosja, Ukraina i Europa splatają się w jedno, z niejasną przyszłością dla Europy. Co o tym wszystkim myślicie? Komentujcie.